I would do at this moment when you're standing before me with tears in your eyes, trying to tell me that you have found you another, and you just don't love me no more. No more. And what did you think I would say at this moment when I'm faced with the knowledge that you just don't love me?
Bal organizujemy po to, żeby zebrać fundusze na zorganizowanie kącika rekreacyjnego dla młodzieży. Nie tylko sama nauka w szkole, ale też odpoczynek, rekreacja jest potrzebna dla młodzieży, a także chcemy zebrać pieniążki na zakup stojaków dla rowerów. Chcemy, żeby młodzież była bardziej aktywna fizycznie, żeby była więcej ekologii. Nasze miasto teraz ma nowe hasło. Chcemy być też ekologiczni.
Hurt you, darling, I love you, and you know.
Jest to impreza, która nawiązuje tradycjami do takich imprez bali charytatywnych, które bywały w przedwojennej Polsce, bywały również, czy zostały zapoczątkowane w tej Polsce po 1989 roku. Jak sobie dobrze przypominam, to pierwszy bal wymyśliłem akurat w ogólniaku z panią ówczesną dyrektor Jadwigą Kuźbidą. Namówiłem ją do tego, żeby ten bal przeprowadzić i wydaje mi się, że z sukcesem odbyło się ich kilka, nie pamiętam już dokładnie ile, później była przerwa, a teraz nowa pani dyrektor Liceum Ogólnokształcącego nr 2 w Kędzierzynie-Koźlu postanowiła reaktywować organizowanie tych bali.
On my knees, kiss the ground that you walk on, baby. If I could just hold you.
Proszę Państwa, chciałam bardzo podziękować w imieniu dyrekcji i grona pedagogicznego, Radzie Rodziców, że jeżeli chodzi o pomysł inaktywacji balu charytatywnego drugiego LO, który kiedyś został zainicjowany przez byłą panią dyrektor, panią Jadwigę Kuźbidę, Znalazła się odpowiedź, znalazły się chęci i razem z rodzicami dzisiaj możemy się bawić na tym balu. Bardzo chciałam podziękować wszystkim gościom, wszystkim sponsorom za to, że zechcieli być jakby współuczestnikami tego balu.
Sing, sing, nazywają to, bo to samo zło. Jest kieszeni musi, ale nie wiem po co. Sing, sing, kochałam go, odpłynęła więc zawoda też dawno. Cały dzień z tobą nocą grał, ale nie wiem po co. Czym ja jestem lepsza niż cała reszta cały babski ryż. Gdy nie widzisz, czemu wołasz SOS, SOS, SOS. Sing, sing, koleżki trzech.
Never know how much I love you. Never know how much I care. When you put your arms around me, I get a fever that's so hard to bear. You give me fever. When you kiss me, fever. When you hold me tight. Fever in the morning, fever all through the night. Sun lights up the daytime, moon lights up the night. I light up when you call my name, and you know I'm gonna treat you right. You give me fever. In the morning, fever all through the night. Everybody's got the fever.